Spędza mi sen z powiek, bo zaraz o 19:00 29 grudnia pojawia się filmik. Pojawia się filmik na drugim kanale, o którym mówiłem i mega mi się podoba ten filmik, ale nawet za bardzo, bo spędza mi to sen powiek, jestem strasznie podekscytowany tym filmikiem, dosłownie nie wiem jak nazwać to, co mam w głowie. Uff, nie wiem, czy ona mnie boli, czy coś. Ten filmik może już wyszedł, jak to oglądasz. Na drugim kanale taki, włożyłem w niego dużo pracy. Ale to było też dużo zabawy, bo ja nie robię tego wbrew sobie. I staram się nie mieć też żadnych oczekiwań, bo żeby najważniejsze było, że wyszedł, zobaczyć odzew, ale niczego nie oczekiwać, że tam będzie milion wyświetleń. Podejść do tego tak spokojnie chciałbym. Ale jest mi ciężko, więc chyba po prostu pójdę na spacer. Nagrywam to, żeby jakoś zebrać myśli, bo po prostu nawet jak napisałem na kartce, to dalej mi to wszystko siedzi w głowie. A chciałbym się troszkę zrelaksować. I niech się po prostu dzieje wola nieba. Nie ma co się tym przejmować, niech to już wyjdzie. No i co? No i potem zobaczę, co się będzie działo. Najważniejsze jest teraz i co teraz można najlepszego zrobić. I chyba po prostu odpocząć, bo jeśli ciężko pracujesz, to powinieneś też ciężko odpoczywać. I też odpoczywać trzeba umieć, bo może się obrazisz, jak to usłyszysz. Ja jakiś czas temu też bym się obraził, ale oglądanie jakichś TikToków, odmurzanie się tak zwane, to nie jest odpoczynek, bo nasza głowa jest ciągle zajęta. Najlepiej się właśnie przespacerować, porozciągać, poruszać trochę. No i to idę zrobić, bo zamiast ciągle o tym rozmyślać, to na spokojnie się przejdę. Na razie.